Piękne, ręcznie wykonane ozdoby wielkanocne można było kupić podczas charytatywnego kiermaszu na rzecz Zuzi Jaworek, która zmaga się z poważną chorobą. To okazja, by wybrać dekoracje do swojego domu lub prezenty dla najbliższych.
Bo będzie rodzina w, w, u mnie na jajeczku, to każdemu chcę coś dać. Ja mam wnuków dwanaście, to wszystkim nie dam, ale kto przyjdzie z, poczęstować się święconym jajeczkiem, to chcę podarować od babci jajeczko i tu włożę kasiorkę do tego koszyczka.
Dziś jest wiele pięknych rzeczy, stroików przygotowanych właśnie z okazji świąt wielkanocnych. Możemy kupić wiele pięknych rzeczy przygotowanych przez panie, ale też wiele osób, które tutaj właśnie przynosiły stroiki wielkanocne. Są kurczac-, kurczaczki, są e, pięknie przygotowane koszyczki. E, to wszystko może pięknie wyglądać na naszym stole wielkanocnym, ale również może stanowić przepiękny prezent wielkanocny dla e, naszych bliskich, ale przede wszystkim jest to e, akcja przygotowana dla Zuzi. Chcemy jej pomóc, e, wesprzeć ją w leczeniu, em, w jej chorobie.
Są ładne, różne tu, takie fajne, różne kurczaczki do skupienia. Są króliki też. Są też kup do kupienia kurczaczki, duże rzeczy i fajne różne są tu rzeczy jak kurczaczki, które sprzedają króliki i inne różne ozdoby, które są fajne.
I cieszę się, że ktoś odwiedzi, że są święta, że jest ciepło, że jest fajnie i nie ma jak narzewa-, na coś narzekać. Na nic nie trzeba narzekać. Trzeba się cieszyć życiem dziś i teraz. Proszę, jakie piękne wybrałam. Zresztą kiermasz tu ma bardzo dużo pięknych rzeczy.
Kiermasz zorganizowało Centrum Profilaktyki Uzależnień i Integracji Społecznej oraz Klub Seniora. Ozdoby przygotowali uczestnicy różnych instytucji z Giżycka i okolicznych miast.
Te wszystkie dekoracje przygotowała świetlica pełna, e, świetlica socjoterapeutyczna, Pełna Chata, e, Hufiec Pracy, e, Ośrodek Terapii, Ośrodek Terapii Zajęciowej w Rynie, e, Przedszkole pod Wesołą Chmurką, e, M O S i oraz seniorzy i wielu innych darczyńców o wielkich sercach, których nie, nie zdołałam spamiętać, prawda, bo naprawdę było dużo.
Dochód z kiermaszu wspomoże dziewięcioletnią giżycczankę.
Wszystkie pieniądze zostaną przekazane na leczenie uczennicy Szkoły Podstawowej numer jeden w Giżycku Zuzi, chorej na nowotwór.
Zuzia cierpi na mięsaka Ewinga. Jej rodzina potrzebuje pieniędzy na drogie leki, opatrunki, rehabilitację i wyjazdy do kliniki w Warszawie. Mimo złego stanu zdrowia dziewczynka jest bardzo dzielna i wesoła. By ją wesprzeć, możemy wpłacić datek przez portal zrzutka kropka p l. Link znajdziemy w opisie materiału.